E, no ale to co? To zaczynamy kolejną gierkę z dzieciństwa, Jazz Jackrabbit dwa. Szczerze to są tutaj jakieś misyjki, to jest Secret Files, ja nigdy tej wersji nie miałem, więc są jakieś dodatkowe misje. E, więc może sobie później przejdziemy, bo chyba później można sobie zagrać jeszcze z tym. Czekajcie, myszkę muszę zabrać. Ale gierka jest super po prostu, bo... Aha, tu jest ten Secret Files, a tu jest chyba pierwsza misja. O ile pamiętam, nigdy nie wiedziałem, o co chodzi w tych obrazkach, bo one w ogóle nie dotyczą tego, co się dzieje w misji. Oprócz tego, bo to jest chyba jedyne, co się faktycznie tam pasuje. No i to może tak po części. E, tylko wiecie co, ja chyba może podgłośnię troszkę, bo tutaj muzyczka jest naprawdę bardzo fajna w tej grze. Więc można będzie sobie troszkę posłuchać. E, dobra, dzisiaj jest pierwszą misji i jest w ogóle Lori. Nigdy też nie miałem tej postaci w grze. Zawsze miałem tylko Jazza i Spaza. To z jakimś dodatkiem jest chyba po prostu, którego nigdy nie miałem za dzieciaka. E, ale nie będę grać chyba tą Lori. Zagram sobie... Ja, ja zawsze grałem z Pazem, z tego co pamiętam. Więc chyba sobie zagram po prostu z Pazem e, znowu. I tyle. I oczywiście najcięższy poziom. Fajne to jest, fajnie pokazane. Będziemy grali tym gorylem. Dobra, czy coś zasłaniam? Chyba nie. Teraz muszę zobaczyć sterowanie, bo to... Aha, tym się... Tym się... Aha, tym się strzela, dobra. Dobra. I powiem wam, że ta gra... Pomyliłem guzik. Ta gra jest dosyć szybka. Dawno się nie grało w takie szybkie gry, gdzie trzeba tak szybko zasuwać. Cześć, Logan. To widać? No to dobrze. Już mnie chciał dziabnąć skubany. Widzieli, widzieliście to? Yy, teraz sprint. A i tym się skacze. Wiecie, bo nie wiem, czy tu tutaj właśnie sekrecik nie był. Tu? Nie? Dobra, chyba nie. A, tu był chyba. O właśnie. Już mi się przypomniało. I mamy nową broń. Ja szczerze mówiąc, z tych broni to mało co korzystałem, bo ogólnie ta podstawowa jest strasznie mocna, jak się nazbiera szybkostrzelność do niej. E, to pierwsza rzecz, a druga rzecz to to, że oszczędzałem tą amunicję w razie co, a później się okazało, że i tak całą grę się przechodziło bez tego, nie? Chyba pieniążki trzeba zbierać, bo czasami są fajne bonusiki za to. No. Dobra, mam cię. Ciebie też. Ogólnie ten poziom trudności różni się tym, że jest więcej potworów. Yy, I to chyba tyle. Więcej przeciwników znaczy. Nie mam czasem ściszonego mikrofonu. Yy, trochę chyba jest przyciszony, ale grę trochę podgłośniłem, więc jakby była za głośno, to ją przyciszymy.
Nie biorę teraz mikrofonu już na maksa, bo to i tak się ścisza. Na osiemdziesiąt procent teraz cały czas ustawiam, że to tam ewentualnie czasami spada do tych sześćdziesięciu, ale rzadko. I nie trafiłem. Dobra. I zna. I czekajcie, i tam chyba była. Coś, coś tam było, ej. O, właśnie. Właśnie, właśnie. No i żyćko. No i dobra. Ogólnie to miałem grać w to z Matthew, ale tak się zbierał do tego długo, że w końcu nie zagraliśmy. Wiecie co? Y, ogólnie, żeby zbierać tutaj też max punktów, to warto jest dać się trafić. Niestety, bo wtedy można marcheweczki zbierać, a marchewki też dają punkciki. To tak jakby ktoś chciał jakiś rekord punktowy pobić. Ciekawe, czy ktoś nagrywał filmik z, jak są speedrunnerzy, z World, World Record, ale na punkciki, nie? W jakichś grach. To nie grałem też, ale... No. Dobra, trafiony. Dobra, i tutaj potem... Dobra, zaraz to zbiorę. Potem monety tędy się schodzi, to pamiętam. Ej, pamiętam sekrety jeszcze, dobrze jest. Oj, ale tego to ja nie trafię. Dwa razy podskoczyć, tylko... Właśnie, bo on mógł mnie chyba trafić tam. Powiem wam, jaka jest moja ulubiona muzyczka z tej gry, ale chyba dzisiaj nie dojdziemy do tego poziomu. Tak mi się wydaje. Jest taka jedna fajna. No ej. Dobry timing. O Jezu, ale dużo jest tych tych. Ja pamiętam, że grałem właśnie kiedyś, to tego aż tyle nie było. Pamiętam dokładnie, w którym miejscu potworki w ogóle stoją. To jest dopiero pamięć. Dobra, kolejny sekrecik. Pierwsze poziomy z reguły mam obcykane, bo dużo grałem po prostu wtedy. Którego roku? Oj, co nie zauważyłem. Ale to dobrze. Nie pamiętam, szczerze mówiąc, którego roku, ale coś około dwutysięcznego będzie chyba, może trochę wcześniej. Wiem, że Dizzy był chyba dziewięćdziesiąty trzeci, więc to będzie raczej troszkę nowsze. Ej, a w ogóle zgadniecie, jakiej firmy jest ta gra? Kiedyś mówiłem o tym na streamie. Ciekawe, czy ktoś pamięta. Pamiętacie, z jakiej firmy jest ta gra? dziewięćdziesiąt osiem, dziewięćdziesiąty ósmy. No, tak myślałem, że około dwutysięcznego będzie. E, tylko nie sprawdzajcie na necie. Teraz zgadnijcie, z którego roku jest ta gra. Czekajcie, bo tu pamiętam, że był jeszcze taki jeden secret, ale nie pamiętam, gdzie on był.
No patrzcie, bo tutaj się wchodzi jakoś. O, i tam są te, te punkciki, ale nie pamiętam, jak to się wchodzi. Tam nie pamiętam. Mi się trudno. Rok podałeś, no wiem, wiem, mówię. Tylko ten, e, czy pamiętacie może jaka firma zrobiła tą gierkę? Albo jak... No bo ta firma dalej działa, tylko no, ma teraz troszkę podobną nazwę. Może ktoś pamięta? Ciekawostkę. Albo tytuł gierki, jaką teraz zrobili niedawno i jest bardzo popularna. I mają też swoją platformę z grami teraz. Teraz to chyba dosyć sporo podpowiedzi poszło, co? Dobra. <clears throat> Zrobione. No gdzie Valve? <laughs> No nie, no Valve nie zrobił. Jakby to był Valve, to by przecież było na Steamie. Epic, Epic. Epic Mega Games się wtedy nazywali chyba. No naprawdę, nie mogę go trafić. Ta mapa jest fajna, bo pamiętam, że tutaj jak się grało, to na dwóch, ale to zaczynało się w dwóch różnych miejscach. Więc było tak troszkę szukania się. Chodź tu. No. Ja nie trafię? Trafię, dobra. No to jest gierka Epika. Hmm. Diamencik. Nie? Jazz miał fajną umiejętność. To jest do przejścia, jak tu nic nie ma. Nie? W ogóle te, te tabliczki. Tabliczka jest? Jak dziwnie to <laughs> zawsze wyglądało. Nigdy się nad tym nie zastanawiałem. Ale co to jest też żółte? Aha, bo ona tak pod kątem niby stoi. Drewniana tabliczka. Dobra. W życiu bym się nie domyślił. Dobra, i tu jest rycerz, którego chętnie ustrzelę. Ale nie pamiętam, jak się tutaj dostać. Ej. Rozwala? Nie. No to może jakiś teleporcik. Nie wiem.
No to mnie dziabnęły. Nie to pyrce. Czemu nie mogę zbierać, bo już mam na maksa. No mówię, ja nie korzystam z tych broni dodatkowych zbytnio. No właśnie, bo później będą potrzebne gdzieś i, i nie wezmę. Dobra, i teraz to. Żeby to wykonać... Aha, muszę zrobić tak. I ogólnie chyba Jazz tutaj nie może wejść. Eee, są właśnie takie miejsca, gdzie nie możemy wchodzić niektórymi postaciami. Marchewa będzie potrzebna. Zaraz. O, i tu wchodzimy do miejsca i stamtąd wyszedłby Jazz, to pamiętam. Że, chyba Jazz. Albo po prostu drugi gracz. No można mieć tylko dziewięćdziesiąt dziewięć amunicji akurat tutaj. Dobra. Coś tu jest? Chyba nic. Tu marchewy będą na górze, pamiętam. W ciastkach takie otoczone. O właśnie. Cukiereczek, cukierkowy szał. Mam taką nieśmiertelność. O, i tutaj też się wychodziło z drugiej strony. Ej, pamiętam, drugi gracz wychodził. No to już trochę nie pamiętam tych ścieżek, <laughs> szczerze mówiąc. Dobra. Chciałem jeszcze monety tam zebrać, ale... No. Co? Ile potrzeba? Dobra, buguje się tutaj. Ja nie mam pojęcia te liczby. Chyba ustawię grę po angielsku, wiecie? Ehm, bo nie będę widział, jakie monety... <laughs> E, nie, co ja zrobiłem? Nie ten język. E, nie będę widział, ile monet net potrzeba. No, siedemnaście. A szkoda. Muzyka była jak z Mortal Kombat trochę? Mm, może. Dobra. Oj. Ogólnie ta broń jest najmocniejsza, ta podstawowa. Jak będziemy mieli szybko strzelność. Już mam teraz tak, że mogę tylko trzymać i on sam strzela. Ale będzie jeszcze szybciej strzelać. Tylko trzeba zbierać te pistoleciki cały czas. Gorzej jak się padnie, bo wtedy trochę osłabia tą szybkostrzelność. E, teraz tak, pamiętam, że tu jest ta marchewa. Ale ją jak wezmę, to już do bossa nie dojdę. Znaczy, póki do bossa nie dojdę, to um, nie będę mógł właśnie tutaj wejść. Dobra. I, a ja tu w ogóle wejdę?
Na speedzie? Dobra, jestem. No i lecimy. Szczerze, to, to się do, do, niczego, do niczego to nie przydaje. Chyba że jest jakiś sekrecik. Ej. Nigdy nie sprawdzałem tutaj. Chyba. Chociaż może? No ale to co mi to da? O, właśnie. This is green on Tuesday. Dobra. No i bosik. Ej. Dobra, lecimy. Na tym poziomie. On nie jest akurat trudny, bo on nie atakuje, tylko próbuje nas zepchnąć. Więc dość prosto można go... A, dobra, atakuje, zapomniałem. Cegłówki jeszcze nas puszcza. Ale tak jak on nas chce zepchnąć, tak i my go musimy zepchnąć. <laughs> Tak, taka przypadłość. Królowa królików jakaś. Kurde, kawał królowej z niej. Dobra. Łatwo. No i dostałem jeszcze na koniec. Dobra. Rozdarta baba, no troszkę tak w sumie.